Jako nie, nie wytnij mnie.
Dobra.
Witamy Państwa bardzo serdecznie jako Koalicja Polska, jako Klub Parlamentarny Koalicji Polskiej, dzisiaj w bardzo silnej y, drużynie parlamentarnej. Wszystkie środowiska tworzące Koalicję Polską dzisiaj z nowym otwarciem. Jest przewodniczący klubu Władysław Kosiniak-Kamysz, przewodnicząca Unii Europejskich Demokratów Elżbieta Bińczycka, wiceprzewodniczący klubu Jacek Tomczak oraz posłowie parlamentarzyści. Bardzo proszę o zabranie głosu przewodniczącego klubu pana Władysława Kosiniaka-Kamysza.
Szanowni Państwo, to dla nas bardzo ważny dzień, ważny dzień dla naszego środowiska politycznego i głęboko wierzymy, że to jest bardzo ważny dzień dla Polski. Koalicja Polska, Polskie Stronnictwo Ludowe, Unia Europejskich Demokratów, Konserwatyści. To jest nowa nazwa klubu, ale to też jest nowe przesłanie. To są środowiska, które dołączyły do nas w ostatnim czasie, środowiska pracodawców i przedsiębiorców, środowiska pokrzywdzonych przez organy państwa, które przez wiele lat domagają się sprawiedliwości. Wczoraj dołączyła partia regionalna Ślązoki Razem. Każdego tygodnia będą przychodzić nowe podmioty polityczne, społeczne. Wszyscy ci, którzy chcą budować racjonalne centrum, chcą przywracać Polsce normalność, chcą budować państwo oparte o szacunek dla każdego człowieka, niezależnie od światopoglądów i poglądów, docenić ludzi ciężkiej pracy. I to jest rzecz niezwykle ważna w naszym programie, w umowie społecznej, którą chcemy zaproponować, bo sprawy programowe, sprawy rozwiązywania problemów, a nie ich tworzenia, szukania przyjaciół, a nie wskazywania wrogów, są dla nas podstawą działalności. Dlatego startujemy też z nowym wizerunkiem. Nowe logo oparte jest o kod kreskowy symbolizujący patriotyzm gospodarczy. Bo Koalicja Polska to jest nowoczesny patriotyzm, nowoczesny konserwatyzm, to jest nowoczesna Polska, to jest postawienie na ludzi, którzy tworzą miejsca pracy, którzy dają pracę i tych, którzy ciężko pracują, którzy płacą podatki, którzy nie oczekują, że państwo za nich załatwi wszystko. Sami biorą sprawy w swoje ręce i dzisiaj jest potrzeba ich docenienia. To logo jest symbolem kierunku, w którym zmierzamy. Właśnie pokazania, że gospodarka po pierwsze, że danie szansy na rozwój, innowacyjna gospodarka, postawienie na nowoczesność, na nowe technologie dla starej partii, jaką jest P S L, ale dla nowej Koalicji Polskiej jest niezwykle ważne. To logo, w które wpisana jest flaga biało-czerwona, symbolizuje właśnie nasze zaangażowanie w przedsiębiorczość, w to wszystko, co dzisiaj wymaga wsparcia. Wyjście z kryzysu jest pierwszym zadaniem. Kryzysu zdrowotnego, ale też kryzysu gospodarczego. To jest pierwsze zadanie dla Koalicji Polskiej. Stworzenie takich warunków, żeby w Polsce każdy chciał żyć, żeby wszyscy obywatele czuli się tutaj dobrze, niezależnie skąd pochodzą, żeby nie było podziałów na miasto i wieś, żebyśmy mogli budować mosty porozumienia, a nie mury nienawiści czy podziału.
Jesteśmy jedynym środowiskiem na scenie politycznej, które ma zdolność łączenia tak szeroko, tak poważnych środowisk, nie tylko politycznych, ale przede wszystkim ludzi. To jest wielkie wyzwanie. Mamy chyba dobrą sterowność w ostatnim czasie i potrzebne są zmiany, które się dokonały, żeby pójść z nowym impetem do przodu. Koalicja Polska stanowi dzisiaj alternatywę dla tych, którzy zniszczyli wspólnotę narodową, zawłaszczyli państwo, upodlili w wielu wypadkach obywatela. Ale stanowi również alternatywę dla tych, którzy mówią tylko nie, bo nie i są antypisem, są skrajnością po lewej stronie. Jesteśmy w centrum sceny politycznej. Jesteśmy formacją polityczną, grupą różnych partii, ale przede wszystkim grupą ludzi, którzy chcą zmieniać Polskę na lepsze. Z obywatelami, ze wszystkimi obywatelami Rzeczpospolitej. Zapraszamy do współpracy. Jesteśmy otwarci na nowe środowiska. Ruszamy z ofensywą programową, z nową umową społeczną, która jest oparta o zasady sprawiedliwości, dobra, piękna, uczciwości. Jest oparta o zasady pomocniczości. Jest oparta o zasadę decentralizacji państwa. To jest cała wizja nowoczesnej Polski, która będzie rozgrywającym w Unii Europejskiej, będzie siedziała tam przy głównym stole i będzie stanowiła podstawę do tego, żeby Polska była zawsze wielkim, dumnym narodem, ale w zjednoczonej Europie, pogłębionej integracji, państwem, które gwarantuje bezpieczeństwo i rozwój, tak jak Unia Europejska jest sferą bezpieczeństwa i rozwoju dla całej Europy. Dziękuję naszym partnerom, Unii Europejskich Demokratów Elżbiecie Bińczyckiej, dziękuję konserwatystom Marka Biernackiego, Jacka Tomczaka, dziękuję tym wszystkim, którzy tworzą wspólnotę Koalicji Polskiej dzisiaj w, całej, w całym kraju, tym partnerom, którzy do nas dołączyli. Dziękuję tym wszystkim, którzy zaufali w wyborach, ale teraz też widzą w nas nadzieję. Prosimy was o pomoc, o wsparcie, prosimy was o zaangażowanie. Tylko wspólnie możemy zmienić Polskę na lepsze.
Dziękuję bardzo. O zabranie głosu proszę przewodniczącą Unii Europejskich Demokratów, panią Elżbietę Bińczycką.
Szanowni Państwo, współpracujemy już drugą kadencję z Polskim Stronnictwem Ludowym i z konserwatystami Marka Biernackiego. Chcę powiedzieć, że łączą nasze formacje wspólne wartości. Przypomnę tylko, że Polskie Stronnictwo Ludowe istnieje w polityce polskiej sto dwadzieścia pięć lat, a moja formacja, którą tworzył Tadeusz Mazowiecki, Bronisław Geremek, Jacek Kuroń i wielu innych wybitnych Polaków, u początku wolności polskiej istnieje już lat trzydzieści.
Te wspólne wartości, jak, żeby jeszcze raz powtórzyć po panu prezesie Kosiniaku-Kamyszu, jak zakorzenienie Polski we wspólnej Europie, jak samorządność, którą u początków naszej drogi ku wolności w dziewięćdziesiątym roku tworzył Tadeusz Mazowiecki, jak spojrzenie na ekologię, na ludzi ciężkiej pracy, na małych i średnich przedsiębiorców, na tych, którzy budują byt narodowy. I w końcu te podstawowe wartości, jak prawa człowieka, jak wolność jednostki i wolność społeczeństw, narodów. To wszystko jest istotą naszego wspólnotowego działania w centrum sceny politycznej. Zapraszamy wszystkich, którym te wartości są bliskie. Możemy tylko obiecać rzetelną pracę nad nowym programem, który musi odnowić Polskę i dać poczucie bezpieczeństwa wszystkim obywatelom, bez względu na różnice. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję pani przewodniczącej. Teraz o zabranie głosu poproszę wiceprzewodniczącego Klubu Parlamentarnego Koalicji Polskiej, pana posła Jacka Tomczaka.
Jestem konserwatystą i dlatego jestem w Koalicji Polskiej, że jest ona po prostu ostoją, ostoją normalności pomiędzy lewicującą Platformą, Lewicą i PiS-em, który demoluje państwo polskie. Dzisiaj dla konserwatysty Koalicja Polska jest wyborem oczywistym. Także dlatego, że broni ona zdrowego rozsądku, polskiej racji stanu, broni także decentralizacji państwa, ale przede wszystkim jest odpowiedzią na dzisiejszy stan polskiej gospodarki i ma ambitny program gospodarki, dla polskiej gospodarki. Chcemy jako Koalicja Polska być reprezentacją polskich przedsiębiorców i przede wszystkim budować nową, innowacyjną gospodarkę, która będzie odpowiedzią na dzisiejsze problemy, ale także da szansę młodemu pokoleniowi. Koalicja Polska to także miejsce wyjątkowe, ponieważ jest to jeden z nielicznych klubów parlamentarnych, który szanuje istotne dla nas wartości. E, polskie wartości, ale także przede wszystkim wolność sumienia. Dziś w dobie czasów, kiedy często w innych klubach łamie się tę wolność sumienia, tu wolność sumienia jest zasadą współpracy, e, która organizuje nasze środowisko. Koalicja Polska także jest wyjątkowym środowiskiem, ponieważ ma wyjątkowego lidera, który jest Władysław Kosiniak-Kamysz, który nie tylko e, broni tych wartości, ale także w życiu na co dzień je stosuje.
Bardzo serdecznie dziękuję panu posłowi. Teraz o zabranie głosu proszę pana posła Jacka Protasiewicza.
Bardzo krótko, drodzy Państwo, o programie zaraz powie pani Magdalena Sobkowiak, wieloletnia dziennikarka, szefowa kampanii wyborczej prezydenckiej oraz szefowa Biura Doradców i autorka programu Koalicji Polskiej z wyborów parlamentarnych z zeszłego roku, ale ja tylko podkreślę ten jeden podstawowy polityczny, polityczne przesłanie Koalicji Polskiej. Obserwujemy od pewnego czasu wzrost radykal, radykalizmów zarówno po lewej stronie, czego najlepszą ilustracją są hasła de-, wykrzykiwane na demonstracjach organizowanych regularnie w Warszawie i w innych miastach Polski, oraz radykalizmu po prawej stronie, czego najlepszym, najlepszą ilustracją jest zachowanie koalicjantów Zjednoczonej Prawicy. Polacy oczekują politycznego centrum, które będzie chronić przed radykalizmami z prawa i z lewa. Kiedyś tę funkcję pełniła Platforma Obywatelska w latach, kiedy rządziła Polską, potrafiła rzeczywiście łączyć umiarkowanych konserwatystów i umiarkowane osoby z lewej strony sceny politycznej. Dzisiaj tę rolę pełnić przestała. Dzisiaj przesuwa się w stronę lewą i otwiera się zapotrzebowanie Polaków na siłę stabilizującą polityczną wewnątrz i taką w centrum. I taka właśnie, taką właśnie siłę buduje Koalicja Polska z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem na czele. Dziękuję bardzo i poproszę Magdalenę o zabranie głosu.
Bardzo proszę.
Program Koalicji Polskiej będzie oparty, jest oparty o takie filary jak edukacja, gospodarka, przedsiębiorczość, środowisko czy zdrowie. Kiedy inni tylko mówią, my robimy. Składamy konkretne projekty ustaw, takie jak obniżka V A T u do pięciu procent w gastronomii, takie jak dobrowolny ZUS. Tych projektów będziemy składać wiele każdego dnia. Kiedy dziś w Polsce zaniechany jest dialog społeczny, my będziemy dalej rozmawiać z przedsiębiorcami, będziemy adwokatem przedsiębiorców tutaj w parlamencie. Dziś przedstawiamy projekt, który będzie dobry dla wszystkich przedsiębiorców, niezależnie jaką grupę reprezentują. Składamy projekt uchwały, w której Sejm zobowiązuje rząd do tego, aby w ciągu najbliższych dwóch lat nie nakładał w Polsce żadnych nowych podatków. Będziemy pracować nad tym, żeby jak najwięcej posłów zagłosowało za tą uchwałę, bo dziś zatrzymanie fali nakładania nowych podatków jest niezbędne, by pokonać kryzys gospodarczy.
Bardzo serdecznie dziękuję. O zabranie głosu proszę wicemarszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, pana Piotra Zgorzelskiego.
Nasza nazwa nas określa, bowiem Koalicja Polska to porozumienie ugrupowań, stronnictw, stowarzyszeń, którym bliskie są sprawy Polaków. Koalicja Polska to wspólny mianownik dla partii politycznych, stowarzyszeń, dla ludzi dobrej woli, który wypełniony jest treścią poczucia wspólnoty narodowej, przynależności do tej wspólnoty, ale także rozumnego patriotyzmu uznającego przynależność do Unii Europejskiej jako polską rację stanu. Te wartości każą nam tworzyć środowisko centroprawicowe, nowoczesną chadecję o korzeniach konserwatywnych, która, jesteśmy o tym przekonani, jest Polsce potrzebna i pod przywództwem Władysława Kosiniaka-Kamysza z pewnością ta formacja, jak już oczywiście o tym wiemy, ale jeszcze od nowego roku będzie poszerzała się o kolejne istotne środowiska.
Bardzo serdecznie dziękuję panu marszałkowi. Jeśli są pytania od państwa dziennikarzy, bardzo proszę, panie redaktorze.
Dzień dobry, Justyna Dobrosz-Oracz, Gazeta Wyborcza. Panie Przewodniczący, dwa pytania. Pierwsze pytanie, takie pana poproszę o prognozę. Czy według pana koalicja ta, która jest, dotrwa do końca kadencji?
Jeśli radykałowie nie zostaną odrzuceni na stałe, tylko w takich przypadkach, jak ostatnio widzieliśmy, ich zdanie na szczęście zostało odrzucone, ale dzisiaj znów będą próbować nadawać kierunek, to może być różnie. Na razie Jarosław Kaczyński jest zwornikiem tej koalicji. Na razie stołki, stołeczki, spółki, spółeczki są ważniejsze niż cokolwiek innego, ale wszystko ma swój kres. Uważamy jako opozycja, racjonalna opozycja, że dla Polski na pewno lepsze by były inne rządy, to po pierwsze, w których my byśmy mieli wpływ. Dzisiaj jest to niemożliwe, my zostajemy w opozycji, ale też tak jak daliśmy szansę premierowi podczas szczytu w Brukseli, jak będzie mądry projekt, to my go będziemy popierać. Zagłosujemy za budżetem europejskim, zagłosujemy za funduszem odbudowy pokowidowej, zagłosowaliśmy za pięćset plus. Jesteśmy racjonalną opozycją, nigdzie się nie wybieramy. Nas stołki nie interesują, interesują nas sprawy ważne dla Polaków. Ta koalicja źle rządzi i nie powinna rządzić długo Polską, ale póki zwycięża partykularny interes, póki to hasło przeniesione z Polski sanacyjnej, zwarci, silni, gotowi, dla nich jest nadrzędne. Zwarci przy żłobie, silni w gębie i gotowi do ucieczki przed problemami Polaków. To jest dla nich ten zwornik, który ich trzyma dzisiaj. Ten żłób z jednej strony, to opluwanie innych, no i ten lęk przed utratą władzy. To jest to, co ich spaja. Czy te trzy lata dotrwają do końca?
Pewnie ten parlament dotrwa do końca, ale czy ten rząd, tu już bym sobie głowy nie dał uciąć.
Czy pan jest zwolennikiem rządu technicznego?
Jeżeli to by był rząd naprawy państwa, który, w którym byśmy by mogli formułować odejście od zasady dzielenia wspólnoty narodowej, rozbijania tej wspólnoty narodowej. Jeżeli to byłby rząd, który by odpolitycznił telewizję, wyprowadził wymiar sprawiedliwości na prostą i przeprowadził uczciwe wybory, to tak.
Byłby pan gotów się podjąć na przykład funkcji premiera takiego rządu technicznego?
Nie, to, to ja znam tych premierów, którzy ogłosili się na plakacie, pochodzą z mojego miasta rodzinnego. W polityce nie zrobili na końcu wielkiej kariery i nigdy tych stanowisk nie osiągnęli. My jesteśmy gotowi do wzięcia zawsze odpowiedzialności za Polskę. Nie jako jedna osoba, tylko jako drużyna, ale z tymi, z którymi się da współpracować, a nie z tymi, którzy niszczą Polskę.
I ostatnie moje pytanie. Rzecznik Praw Obywatelskich do dwudziestego dziewiątego grudnia jest termin zgłaszania kandydatów. Czy pan ma jakiegoś swojego kandydata? Czy były jakieś próby ze strony Prawa i Sprawiedliwości porozumienia z opozycją w sprawie kandydata, który przejdzie przez Senat? Czy w ogóle żadnych takich sygnałów nie było?
Pamiętam, jak dyskutowaliśmy o kandydaturze pana Wróblewskiego i nasze publiczne oświadczenie spowodowało zablokowanie tej kandydatury. To jest ta rola i skuteczność Koalicji Polskiej. Tak, zablokowaliśmy kandydaturę, która była kandydaturą radykalną, była kandydaturą polityczną. My przedłożyliśmy nasz pomysł wyłonienia kandydata na Rzecznika Praw Obywatelskich. Przedstawiliśmy to na prezydium, przedstawiliśmy to i PiSowi, i partiom opozycyjnym, żeby to Rady Wydziałów Prawa i Administracji uniwersytetów, uczelni wyższych w Polsce zaopiniowały, wskazały potencjalnych kandydatów na Rzecznika Praw Obywatelskich. To jest uspołecznienie tego procesu. Prezydium nie przyjęło i nie zaakceptowało tej formuły. Dalej proponuje zgłoszenie polityczne, ale ja skierowałem list do wszystkich dziekanów Wydziału Prawa i Administracji w Polsce, wszystkich uczelni, żeby włączyli się w ten proces wyłaniania kandydata, żeby dali swoje pomysły. Naszą rolą jest rozwiązywanie problemów. Jest nienormalną sytuacją, kiedy parlament nie może wybrać od wielu miesięcy Rzecznika Praw Obywatelskich funkcji konstytucyjnej, osoby, która odpowiada za wolności obywatelskie i prawa człowieka w Polsce. Nie ma dzisiaj takiej osoby. Adam Bodnar pełni tą funkcję, ale sam jest w gorsecie nie bycia już rzecznikiem, tylko pełnienia tych obowiązków. To, to nigdy nie jest wygodne ani dla samej idei obywatelskości, ochrony praw obywateli i praw człowieka, ale też dla tego, który tak, tak funkcję w zawieszeniu wykonuje. My będziemy starali się zgłosić kandydata. Będziemy dążyć do zgłoszenia kandydata. Popieraliśmy panią Zuzannę Rudzińską-Bluszcz dwukrotnie. Szanujemy jej zaangażowanie, ale widzimy, że ta kandydatura w kolejnym głosowaniu nie przejdzie. Więc trzeba szukać takiej kandydatury, która może mieć szansę, choć nie będzie to łatwe. Dlatego to włączenie, uspołecznienie tego procesu, ale też podniesienie go do poziomu rangi e, doświadczenia Dorobku naukowego wydaje się jak najbardziej zasadny. Czekamy na odpowiedź rad wydziałów, wtedy będziemy dalej komunikować, ale będziemy zabiegać o to, żeby było rozwiązanie tej sytuacji, żeby był rzecznik, który będzie dbał o prawa wszystkich obywateli Rzeczpospolitej, niezależnie skąd pochodzą, niezależnie jakie są wyznania, niezależnie jaki mają kolor skóry, niezależnie co myślą i na kogo głosują.
Dziękuję bardzo.
Mateusz Sokołowski, Telewizja Trwam. Czy P S, do pana przewodniczącego, czy P S L i Koalicja Polska poprze rząd w sprawie ustaleń szczytu unijnego, gdyby się okazało, że przeciwko nim będzie Solidarna Polska?
My to popieramy wcześniej niż zakończył się szczyt w ostatnim tygodniu i premier miał od nas deklarację publiczną, zresztą nie tylko od nas, nie tylko od Koalicji Polskiej, ale też od Platformy, Lewicy, że zagłosujemy za budżetem europejskim. Nie ma co być zakładnikiem radykałów, panie premierze, za budżetem europejskim, za integracją, za tym, na co pan się zgodził, czyli za federalizacją Unii Europejskiej de facto, za wspólnymi obligacjami, za, za wspólnym zadłużaniem. Tak zagłosujemy, bo w momencie kryzysu trzeba więcej integracji, a nie mniej i trzeba wyeliminować tych, którzy po prostu chcą zablokować gigantyczne środki dla Polski. My będziemy za tym głosować, będziemy głosować za budżetem europejskim dla Polski, będziemy głosować za rozwojem małej ojczyzny, wspólnoty samorządowej, przedsiębiorców, rolników, za procesem inwestycyjnym, procesem odbudowy pokowidowej. Ci, którzy będą głosować przeciwko, skazują na biedę, skazują na upokorzenie, skazują na zahamowanie rozwoju Polskę, wspólnoty lokalne i wszystkich obywateli Rzeczypospolitej.
Wojciech Dąbrowski, Polsat News. Wiemy, że Parlament Europejski naciska na Komisję Europejską, aby nie przyjmowała konkluzji, aby nie brała ich pod uwagę, ale wyłącznie, tylko i wyłącznie rozporządzenie. Czy pana zdaniem to porozumienie może przetrwać próbę czasu, czy może zostać po prostu wywrócone? Jeżeli tak, czy polski Sejm wtedy powinien głosować za tym porozumieniem?
W konkluzjach Rady i tej z lipca, i tej z ubiegłego tygodnia są bardzo ważne elementy. Na nie wszystkie zwracamy uwagę. Ja zacznę od strategicznego elementu dla Europy i świata. To jest wyciągnięta ręka do Stanów Zjednoczonych przez Unię, Unię Europejską i zaproszenie do współpracy z nowego prezydenta, który wczoraj potwierdził po raz kolejny swoją elekcję na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Te słowa, ten kierunek gratulacji, ale też zaproszenia do współpracy, który wybrzmiał na Radzie Europejskiej, wybrzmiewa w tych głosach płynących z Brukseli, jest bardzo ważny dla strategii państwa polskiego, strategii Europy i dla bezpieczeństwa na świecie. Europa musi być w stałym sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi. Polska musi rozgrywać sprawy najważniejsze w Europie, przez to relacje też ze Stanami będą dobre. To jest bardzo ważna rzecz, na którą dzisiaj nie zwracamy uwagi w Polsce, nie nadajemy jej takiej rangi, ale z punktu widzenia strategii i bezpieczeństwa rozwoju gospodarczego to jest fundamentalna rzecz, więc ja bym chciał, żeby to w konkluzjach było. Druga rzecz. Jeżeli doszło do porozumienia, to trzeba uszanować, co nie przyszło łatwo.
Ja nie chcę i nie chcemy wszyscy, jak tutaj stoimy, dopuścić do tego, żeby Polska utraciła jakiekolwiek fundusze. Dlatego stawialiśmy sprawę jasno. Weto to śmierć, weto to jest zagrożenie dla racji stanu. Kto popiera weto, jest zdrajcą narodowym. To jest zdrada narodowa i na taką zdradę narodową się nie należy godzić. Jak doszli do porozumienia szefowie państw, Parlament Europejski powinien to zaakceptować.
Czy w takim razie politycy, posłowie, deputowani Polskiego Stronnictwa Ludowego będą głosować przeciwko tej rezolucji, jeżeli takie byłyby?
Nie będziemy popierać niczego, co spowoduje nawet możliwość utraty środków przez Polskę.
Dziękuję bardzo. Ja na koniec bardzo serdecznie chciałbym Państwa zaprosić na naszą nową stronę internetową, stronę internetową Koalicji Polskiej, koalicja polska kropka com kropka p l. Tam znajdą Państwo najświeższe informacje i działania podejmowane przez Klub Parlamentarny Koalicji Polskiej. Zapraszamy też na media społecznościowe Koalicji Polskiej, zarówno na Facebooku, jak i na Twitterze. Gwarantujemy, że nie będą się Państwo nudzić. Już za moment znajdą tam Państwo nowy klip zachęcający do współpracy w ramach Koalicji Polskiej. I bardzo serdecznie wszystkim dziękuję.
Jeszcze pan redaktor.
Dziękuję. A jeszcze pan redaktor.
Katarzyna, Polityczni kropka p l, P N P dwadzieścia cztery kropka p l. Jeśli chodzi o sondaże, to zawsze było tak, że państwa partia była w nich niedoszacowana. Natomiast jeżeli wszystkie sondaże coś pokazują, no to z reguły jest to już jakaś trwała tendencja. W ostatnim tygodniu widać wyraźnie, że wszystkie sondaże da-, dają P S L-owi powtórnie miejsce w Sejmie, co kilka tygodni temu nie było regułą. Czy zadziałał tutaj efekt y, związany z rozstaniem z Pawłem Kukizem, czyli najogólniej y, mówiąc, baba z wozu koniom lżej? Y, no i z drugiej strony, jeżeli spojrzeć, gdzie są dzisiaj wyborcy Pawła Kukiza, nie sprzed roku, bo wtedy wyście go wzięli do koalicji, on tych wyborców tak naprawdę już prawie nie miał, ale sprzed pięciu lat, to pewnie oni są w znacznej mierze u Szymona Hołowni. Stąd pytanie o y, przyszłą współpracę. Czy mogłaby ona przybrać kształt również jednej listy wyborczej z ruchem Hołowni z Polską dwadzieścia pięćdziesiąt?
Dobrze zauważył pan redaktor, że tendencja w sondażach jest ważniejsza niż nawet wyniki, które one, one prezentują. Ta tendencja od kilku tygodni jest na pewno lepsza niż była w październiku czy na początku listopada. To jest dobry sygnał. To pokazuje, że mamy wspólny przekaz. To, co było trudne dla naszych wyborców pewnie w ostatnim czasie jeszcze współpracy ze środowiskiem Pawła Kukiza, to rozjeżdżanie się w, w coraz to nowych głosowaniach. No i przyszedł moment graniczny, kiedy e, środowisko Pawła Kukiza poparło weto e, Polski i stanęło po stronie radykałów. E, no my się na to nie mogliśmy zgodzić. Naszą racją stanu jest silna obecność Polski w Unii Europejskiej i nieporównywanie Unii Europejskiej do Związku Radzieckiego. To są fundamentalne sprawy, ich nawet nie trzeba opisywać, one są po prostu w nas i wynikają z naszej historii.
Podpisywał Waldemar Pawlak wniosek o wstąpienie do Unii Europejskiej, Jarosław Kalinowski negocjował warunki. Później, tak jak tu stoimy z różnymi politykami, posłami, ministrami, negocjowaliśmy największy budżet dla Polski w Unii Europejskiej, więc nie mogliśmy się zachować inaczej. To też, co mówiła pani przewodnicząca Bińczycka, historia jej ugrupowania, no to też jest kierunek proeuropejski i wprowadzenie Polski na przykład do NATO i podpis Bronisława Geremka pod moment, w momencie kluczowym i decyzję też polityków, których spadkobiercą jest Unia Europejskich Demokratów. Czy rola Marka Biernackiego w procesie zmiany w Polsce, która zachodziła przez wiele lat po osiemdziesiątym dziewiątym roku, wymiaru sprawiedliwości, ale jeszcze bardziej spraw związanych z bezpieczeństwem. Więc to nas definiuje, ta nasza hi- historia. Nie jesteśmy zakładnikiem naszej historii, ale jesteśmy przez nią zdefiniowani. Jeżeli jesteśmy zdefiniowani przez historię, to nie możemy nią tylko o niej wspominać, ale musimy ją przekładać na przyszłość, żeby ona nabierała współczesnych ram. I współczesną racją stanu jest pogłębianie integracji. Więc liczę, że to jest też efekt, taki spójny przekaz, który mamy. Ciężka praca, rozmowa z przedsiębiorcami, to wszystko, co w ramach konsultacji społecznych robimy, o czym mówiła Magdalena Sobkowiak, o tym ofensywie programowej. To jest ta kwestia bardzo ważna, która też, myślę, już trafia do świadomości. Jesteśmy reprezentacją polskich przedsiębiorców w parlamencie. Najsilniejszą pod tym względem merytorycznym, pod względem aktywności i to też się zaczyna przekładać. No i jesteśmy racjonalni, to chyba ma ogromne znaczenie. Nie mówimy nie, bo nie. Jak jest dobry projekt, nawet przyniesiony przez PiS, to za nim jesteśmy w stanie zagłosować. Jak jest głupi, no to nigdy nie poprzemy, bo po prostu dwa miliardy na telewizję rządową, no to jest bezsens i takich projektów nie wolno popierać. To daje nam takie pójście do przodu. Wierzę, że ten wynik będzie jeszcze lepszy, że ciężka praca i przejście też w tę nowoczesną komunikację. To, to, była, to tutaj traciliśmy i to też trzeba szczerze powiedzieć. Musimy pójść ofensywnie w stronę kontaktów w, w internecie, zdobyć tam swoją określoną pozycję. To logo, które nas dzisiaj też definiuje, kod kreskowy, symbol Polski gospodarnej i w nią wpisana flaga naszej ukochanej ojczyzny. To jest patriotyzm gospodarczy, to jest nowoczesny patriotyzm, to jest nowoczesny konserwatyzm, który nie jest zaściankowy, zaślepiony i nie tylko myśli o tym, jak było w przeszłości, ale jak zbudować lepszą przyszłość i zostawić najlepsze miejsce do życia dla naszych dzieci. Czy z ruchem Hołowni jest możliwość współpracy? Oczywiście, jeżeli będą ciekawe projekty, to liczymy na poparcie z naszej strony. Myślę, że te projekty, które będziemy niedługo przedstawiać dotyczące ochrony środowiska, znajdą poparcie wśród parlamentarzystki Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, pani Hanny Gill-Piątek, ale też całego ruchu. Jeżeli z drugiej strony będzie potrzeba wniesienia jakiegoś ciekawego pomysłu pod obrady Sejmu, no to jeden poseł tego nie może zrobić, ale my możemy w tym pomóc. To jest współpraca o charakterze pewnie takim programowym, jeżeli będą jakieś wspólne inicjatywy. My budujemy swoje, bo też pamiętam, jak rok po wyborach dwa tysiące piętnastego roku, czyli w grudniu dwa tysiące szesnastego roku, dokładnie cztery lata temu, jedna partia miała ponad trzydzieści procent poparcia, była liderem sondaży, jej lider ogłaszał się liderem opozycji, a tak naprawdę liderem całej Polski. Nie chwilę później już w ogóle nie wystartował w żadnych wyborach i ta formacja ze swoim szyldem w żadnych wyborach już nigdy nie wystartowała. Więc dzisiejsze sondaże nie ułożą nam wyborów za trzy lata. Ułożymy te wybory tylko my, jako świadomy swoich praw i obowiązków naród. Tak jak zdecydujemy, mam nadzieję, że wielu zdecyduje i wybierze Koalicję Polską, tak będzie.
Dziękuję bardzo. Jeśli nie ma więcej pytań, bardzo serdecznie Państwu dziękujemy.
Dziękuję.